We still believe, we still believe, we still believe.
W dwa tysiące drugim roku zawitała Ekstraklasa, trzy lata później drużyna pod nazwą Impuls Siemianowice Śląskie zdobyła brązowy medal i to jest ich największe dotychczas osiągnięcie. Ostatnie dwa miesiące dla klubu były burzliwe, z tego względu, że do klubu doszło kilka, kilku najlepszych zawodników chyba, jakich do tej pory Siemianowice Śląskie w futsalu miały, reprezentanci Polski. Ja teraz będę po kolei wyczytywał nazwiska i teraz mała niespodzianka dla was. Zawodnicy będą mieli w rękach piłki i będą te piłki rzucać w waszym kierunku. Kto złapie, to ma piłkę. Chcecie piłki? No to teraz zapraszamy zawodników. Z numerem jeden Mateusz Tomel. Wielkie brawa dla niego. Mateusz, chodź. Numer jeden Mateusz Tomel. Numer dwanaście Aleksander Waszka. Aleksander Waszka, numer dwanaście. Numer trzy Mirosław Miozga, jeden z najbardziej utytułowanych zawodników. dwadzieścia dziewięć razy w reprezentacji kraju zdobył jedenaście bramek. Numer cztery Tomasz Ziaja. Numer osiem kapitan zespołu Łukasz Jagiełło. Numer jedenaście Kamil Myśliwiec. Numer trzynaście Michał Włodarek. dziesięć spotkań z orzełkiem na piersi. Idą kolejne piłki, słuchajcie. Są kopane, są rzucane. Numer dziewiętnaście Mariusz Seget. Numer dwadzieścia Mateusz Kordaczka. Numer dwadzieścia jeden Sławomir Pękala. Numer dwadzieścia cztery Daniel Nowak. Lecą kolejne piłki. Uwaga, kto złapał, ten się cieszy. Publiczność szaleje. Chłopaki rzucają piłkami. Dziewczyny piszczą, jest super. Słuchajcie, i w obecnym sezonie, w obecnym sezonie do klubu dołączyli z numerem dwudziestym drugim bramkarz Janusz Potępa. Zapraszamy, on też ma dla was piłkę. Słuchajcie, podnoście ręce do góry. Oni będą was widzieć. Numer pięć Artur Zygarski, numer pięć. Numer dziesięć Tomasz Rabczak. Cała trójka przyszła z Marek Suchorzów. Z numerem dwudziestym trzecim Marek Cierpioł. Marek Cierpioł, numer dwadzieścia trzy. I z numerem siódmym Szymon Maksym.
To jest również reprezentant Polski. Słuchajcie, tak się prezentuje drużyna. Drużyna z Siemianowic. Wielkie brawa dla nich, słuchajcie. To jest wasza ekstraklasa. To są wasi chłopcy, którzy będą was re- reprezentować na arenie ogólnopolskiej. Teraz dla tych zawodników, którzy przybyli do klubu, ja proszę, żeby wystąpili do przodu ci ostatni, których wyczytałem. Dla nich są przygotowane koszulki. Tutaj dziewczyny oczywiście przy okazji będą prezentować. Ja pokażę koszulki wyjazdowe i te, w których będą chłopaki grali u siebie. Można zobaczyć. Kto nie widzi z daleka, można podejść śmiało bliżej. Można wręczać koszulki chłopakom. Wręczenia dokona pan prezes oraz trener klubu Adam Gniozdosz. Asystentem trenera jest pan Marcin Nowacki, dyrektorem do spraw sportowych Waldemar Małota, masażystą Marcin Kowal i dyrektorem do spraw public relations Klaudiusz Rogowiec. Słuchajcie, tak jak mówię, to są wasi reprezentanci w Ekstraklasie. Oni będą was reprezentować, reprezentować Siemianowice Śląskie. Jeszcze raz poproszę o wielkie brawa dla nich. Myślę, że warto, zaprezentowali się, a teraz kilka słów od pana prezesa skierowanych do was. Myślę, że też warto wysłuchać. Proszę bardzo.
Dobry wieczór Państwu serdecznie. Chciałem przede wszystkim e, podziękować e, panu Markowi Banasikowi, dyrektorowi Siemianowickiego Centrum Kultury, za możliwość prezentacji naszej drużyny, e, władzom miasta przede wszystkim, a najważniejsze naszym sponsorom, bez których na pewno byśmy nie istnieli. E, pragnę Państwa serdecznie zaprosić na wszystkie nasze mecze Ekstraklasy Futsalu. Pierwszy mecz najbliższy gramy siedemnastego września o godzinie osiemnastej w kompleksie sportowym Michał. Zapraszam Państwa serdecznie. Dziękuję bardzo.
Słuchajcie, wielkie brawa dla zespołu z Siemianowic. Tak jak mówię, chłopaki myślę, że dadzą z siebie wszystko. Wstęp na mecze wolny, oczywiście w Michale, także możecie przychodzić, kibicować, reprezentować. I tak jak mówię, na zejście i chłopaków, i dziewczyn, i pana prezesa. Wielkie brawa jeszcze raz dla nich. Myślę, że zasługują, potrzebny jest im doping i wsparcie również z waszej strony, żeby prezentowali się lepiej. Dziękujemy bardzo. Jeszcze jedna piłka, słuchajcie, poleciała. Ja zapomniałem powiedzieć, że piłki są do zwrotu później.